Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Na północy obwodu donieckiego Rosjanie wchodzą po raz kolejny do Krasnego Limana. Tym razem zabezpieczyli flanki, także szanse na szturm są tutaj dużo większe. Mamy chociażby potwierdzenie zdobycia przez Rosjan wioski Dibrowa. Poza tym Rosjanie zajęli też sąsiednią wioskę Ozierna. Na tę chwilę Ukraińcy mają tylko jedną drogę, którą mogą swobodnie zaopatrywać samo miasto. W obwodzie charkowskim Rosjanie natomiast zajmują wioskę na wschód od Wołczańska o nazwie Wołczańskie Hutora. W obwodzie, w obwodzie zaporoskim natomiast ofensywa, o której mówiłem ostatnio, się coraz bardziej rozszerza. Na tę chwilę Rosjanie atakują cztery wioski naraz: Łukianowskie, Nowobojkowskie, Nowojakowlewkę i Pawłowkę. To są wszystko są wioski leżące obok siebie. Prawdopodobnie siły broniące się w tym miejscu są szczątkowe. No tutaj mamy do czynienia już z samym stepem, brak jakichkolwiek naturalnych przeszkód, a Ukraińcy nie stworzyli przeszkód sztucznych. Poza tym, tak jak powiedziałem, ilość wojsk jest tutaj zapewne bardzo mało broniących. Oprócz tego Rosjanie zajęli wioskę Biełaja Bereza przy granicy ukraińsko-rosyjskiej w obwodzie sumskim i to w nowym miejscu. Rosjanie już od jakiegoś czasu sondują ten rejon, zapewne w celu głównie odciągnięcia ukraińskich jednostek od innych frontów, choć kto wie, może i przygotowują jakąś małą ofensywę w tym miejscu. Szefu Kijowa Witalij Kliczko przyznaje, że w Kijowie mamy katastrofę humanitarną. Oczywiście winne są tutaj rosyjskie bombardowania głównie, oczywiście no nikomu nie przyjdzie do głowy, by zakończyć w związku z tym tą wojnę, wręcz przeciwnie. Największym ciosem był oczywiście ostatni atak Oresznika, przez który nadal w mieście nie ma gazu. A krążą słuchy, że Rosjanie zamierzają użyć yy, Oresznika w weekend i wygląda na to, że te pociski już wchodzą do stałego arsenału rosyjskiej armii. Jeżeli wszystkie ataki będą tak poważne jak ten ostatni, no to Ukraina ma poważny problem. Ukraińskie Biuro Antykorupcyjne zatrzymało Julię Tymoszenko. Oczywiście wiadomo, że za korupcję, no bo za, za cokol-, no bo za co innego. Co ciekawe, jak to samo robiły służby za Janukowycza, no to już mieliśmy protesty w samym Kijowie, a teraz cisza. Szczerze mówiąc, to jej wybór jest akurat jak dla mnie dosyć dziwny, no chyba że ci, co obecnie rządzą tą Ukrainą, faktycznie no chcieliby po prostu pozbyć się wszystkich ludzi mających cokolwiek do powiedzenia w tym kraju i będących jakkolwiek choć minimalnie niezależni. No Tymoszenko to przecież jakby nie patrzeć jest jeszcze ta elita przedrewolucyjna. Niezależnie od tego, jaki będzie ostateczny werdykt Amerykanów, no to niezależność elit ukraińskich im się nie opłaca, więc aresztowanie każdego, kto choć odrobinę fika, no ma sporo sensu, tym bardziej, że umówmy się, to nie są ludzie posiadający jakieś kompetencje. Bez Tymoszenko projekt, projekt ukraiński może się obejść.
Również i sam Zełenski miał swoje powody, ponieważ Tymoszenko miała nie zgadzać się na obecne zmiany personalne w rządzie. Zresztą no i oficjalnym powodem zatrzymania było właśnie wręczanie łapówek członkom parlamentu w ogóle ze swojej partii w zamian za głosowanie przeciwko tym zmianom osobowym, jakie się od, ostatnio odbywają. NABU nie jest pod kontrolą Zełenskiego już, taką praktyczną, ale prawdopodobnie jakby chciał, to mógłby jeszcze przynajmniej spróbować jakoś tutaj powalczyć, no ale tak jak mówię, w krótkim okresie to jest mu na rękę, w długim niekoniecznie, no bo w momencie, gdy wszyscy na Ukrainie będą w stu procentach wierni Ameryce, to i on przestanie być jakkolwiek potrzebny, a formalnie no to wybory się już powinny odbyć dwa lata temu. Więc jego też mogą bardzo łatwo usunąć, no ale on nie jest znany z myślenia długoterminowego. Zresztą też nie jest teraz w pozycji do myślenia długoterminowego. Każdy dzień jego życia to jest teraz praktycznie walka o przetrwanie. A propos przetrwania, europejski think tank European Council on Foreign Relations przeprowadził badania dotyczące między innymi przestrzegania stan, postrzegania Stanów Zjednoczonych w Europie i w Unii Europejskiej na tę chwilę Amerykę jako sojusznika postrzega tylko szesnaście procent badanych i to pierwszy raz w ogóle, kiedy liczba tych, którzy uważają Jankesów za wrogów, jest wyższa, bo wynosi dwadzieścia procent. Były tam jeszcze opcje pośrednie, takie jak partner, tudzież rywal, no ale tutaj jest podobnie. Poza tym większość Europejczyków uważa, że wpływy Stanów Zjednoczonych w najbliższych latach będą maleć. Wiadomo, taki think tank to przeprowadzi badania z takim wynikiem, jakiego będą oczekiwać sponsorzy, no ale to też coś oznacza. Na tę chwilę jest zwyczajnie w świecie, Europie powoli nie po drodze ze Stanami i Stanom nie po drodze zresztą Zachodu. Problem w tym, no, że ten Zachód jest jednocześnie od Ameryki mentalnie uzależniony. Ale o ile mamy do powiedzenia jako, ale o ile nie mamy do powiedzenia jako obywatele tyle, ile mówią nasi tak zwani politycy, to też nie znaczy, że nie mamy do powiedzenia kompletnie nic, zwłaszcza że obecny przywódca Stanów Zjednoczonych no nie pomaga tym ze starego kontynentu, którzy jeszcze, jeszcze w, jego, w niego wierzą. Także przy odpowiedniej presji społecznej długotrwałej możliwe, że coś się mimo wszystko uda ugrać. Tak a propos, no to w środę mieliśmy spotkanie szefa M S Z-u Danii z Markiem Rubio w celu omówienia sprawy Grenlandii. Na spotkaniu był też wysłannik grenlandzkiej autonomii. To jest w ogóle zabawne, że tam przez ostatnie kilkadziesiąt lat to wszyscy narzekali, jaka ta Dania nie jest zła i jak to oni ich nie wyzyskują. A teraz jednak się okazuje, że ci Duńczycy to wcale nie są tacy straszni.
Ja bym się nie zdziwił, gdyby ten separatyzm nie był już wcześniej podsycany przez jakieś amerykańskie służby. No w końcu oni potrafią nie takie rzeczy robić swoim, w cudzysłowie, sojusznikom. A propozycja zajęcia Grenlandii przez U S A no też nie jest jakaś nowa. Kraj ten próbował wyspę kupić już kilka razy w czasie swojej historii. Obecnie Dania wysyła na wyspę swoich żołnierzy, nawet część krajów europejskich się przyłączyła. Norwegia chociażby wysłała dwóch. Niemcy wysłali z kolei dwie łódki. Co ciekawe, Niemcy w ogóle twierdzą, że ta ich misja jest wyjęta z ram NATO w jakiś sposób, także w razie czego można ich zatłuc bez uruchamiania artykułu piątego. Nawet Holandia, która tu ostatnio mówiła, że Grenlandia wcale nie musi być duńska, wysłała jednego żołnierza. Jak zwykle najbardziej bojowi są tutaj Francuzi, którzy wysłali zawrotną ilość ludzi, aż trzynastu. Co ciekawe, ta cała ekipa ma na tej Grenlandii teraz urządzić pokazowe ćwiczenia. Mam nadzieję, że gdzieś zrobią transmisję live, bo to będą najlepsze ćwiczenia wojskowe wszechczasów. Naprawdę, czekam, aż się tutaj coś, coś już tak faktycznie wydarzy i jakieś, i jakie to mentalne fikołajki zobaczymy w tej sprawie w telewizji. Czekam też, co się stanie w Iranie. Ostatnia noc była naprawdę napięta, Teheran nawet zamknął swoją przestrzeń powietrzną dla cywilnych samolotów, ale koniec końców nic się nie wydarzyło. Według mediów Donald Trump miał odwołać atak w ostatnim momencie, jak dla mnie to jest sposób na swego rodzaju wybielenia prezydenta, bowiem w okolice Zatoki Perskiej wysłano jeden z lotniskowców z okolic Japonii. Prawdopodobnie Amerykanie chcą zgromadzić więcej sił do tego ataku. Bardzo możliwe też, że lokalna siatka szpiegowska została zniszczona. W sumie wraz z tymi protestującymi mieliśmy też wszelkie maści ludzi uzbrojonych znikąd. No możliwe, że pod przykrywką protestów mieli oni właśnie przeprowadzić jakieś zamachy, co by zmiękczyć obronę irańską, no ale nie wyszło. Jak dla mnie to Iran powinien teraz zrobić atak wyprzedzający, zanim Ameryka zdąży dosłać posiłki. No bo oni będą musieli się z nimi zmierzyć tak czy siak, więc lepiej, żeby to zrobili teraz, kiedy Amerykanie ewidentnie nie są w optymalnej pozycji. Pejsaci zresztą, co ciekawe, na tę chwilę nie przestają eskalować. Nawet już otworzyli na dobre publiczne schrony w razie czego, jak, w razie jak to oni mówią, ataku irańskiego, bo to oczywiście według nich Iran zaatakuje pierwszy. Bardzo możliwe, że tak jak ostatnio, no to oni zaczną, a U S A potem dołączy. Steve Witkoff w ogóle się spotkał personalnie z Pahlawim. Moim zdaniem po tylu latach to oni powinni już sobie znaleźć jakiegoś innego lidera dla tych protestów, bo nawet ci, co nie lubią Ajatollaha, no szacha nie cierpią jeszcze bardziej. To jest skorumpowany do cna monarcha typu arabskiego, jakich nadal jest pełno w świecie islamskim, dodatkowo skrajnie niekompetentny i tu pomimo tego, że w sumie nawet za wiele obowiązków nie ma, to i tak jest w stanie je spierdzielić.
Dodatkowo dochodzi kolejny problem, mianowicie polepszające się relacje Iranu z Turcją. No, podobno wczoraj mieliśmy też kolejną właśnie próbę przerzucenia sabotażystów kurdyjskich z Iraku, która to właśnie została zneutralizowana przez Iran z pomocą służb tureckich. Turcy mają w północnym Iraku, Iraku swoje wojska, także no doskonale wiedzą, co się tam dzieje, a Rożawa to ma przecież w planach oderwanie również terenów tureckich. Nawet Trumpek powiedział, że Turcja musi poprawić swoje relacje z Izraelem. Oczywiście jak dla mnie jest raczej odwrotnie. Erdogan jest obecnie w takiej pozycji, że to on tutaj może dyktować warunki. Jak dla mnie dobrą zapłatą za powrót sułtana na jasną stronę mocy byłoby wpuszczenie Turków do Gazy. Nie jest to dla pejsatych rozwiązanie idealne, no ale jakby mogli wyrzucić z Gazy tych Palestyńczyków, to już by to dawno zrobili. Zresztą jak dla mnie to Iran jest strategicznie dużo ważniejszy niż strefa Gazy, do której można zresztą powrócić tak naprawdę w każdej chwili. W samych mediach powiązanych z rządem amerykańskim mamy teraz rozmowy o swego rodzaju rozładowaniu napięcia, choć umówmy się, no to jest tylko zasłona dymna, wiemy od kogo jest Trump i jakie jest ich stanowisko. Co ciekawe, podobno w ramach aresztowań osób powiązanych z protestami zatrzymano byłego prezydenta Iranu wraz z jego ministrem spraw zagranicznych. Mowa o niejakim Masadzie Rouhanim, który był na stanowisku od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a wcześniej przewodniczył w ogóle w dealu z Obamą. Co ciekawe, po odejściu ze stanowiska nie dostał żadnego innego stanowiska, co się raczej w tamtym systemie nie zdarza i co by też niejako było wyrazem dezaprobaty Chameneiego. A co ciekawe, to Rouhani już po rewolucji studiował w Wielkiej Brytanii, co było o tyle ciekawe, no, że on sam brał w niej udział i był nawet jednym z przywódców, co prawda raczej drugiego czy trzeciego sortu, no ale zawsze. Jak dla mnie to dziwne, że kraje tego typu zezwalają na zajmowanie tak wysokich stanowisk przez osoby studiujące w krajach wrogich. Prób izolacji międzynarodowej Iranu ciąg dalszy. Wielka Brytania zamyka swoją ambasadę w Teheranie. Oczywiście w odpowiedzi na traktowanie tych rzekomych protestujących. Tamtejszy rząd jest obecnie zdominowany przez tą frakcję bardziej pokojową. Zresztą do tej pory sam prezydent kraju był za dialogiem z Zachodem, więc ktoś, kto tam myśli, że w ten sposób można będzie na tę frakcję wpłynąć, no jest w błędzie. Choć to też ich osłabia, no bo na tę chwilę jasno wychodzi, że jakikolwiek dialog ze stroną zachodnią jest fikcją. A obecnie mamy też powrót do takich nastrojów bardziej nacjonalistycznych, więc nie wiem, czy to jest odpowiednia droga. Nasi nadal nie próbują zrywać relacji dyplomatycznych z tym krajem, chociaż ministerstwo odradza podróże do Iranu. W sumie na tę chwilę to jest dosyć rozsądne i nie doszukiwałbym się tutaj jakichś większych podtekstów. Zresztą no my mamy historycznie z nimi bardzo dobre relacje, a wbrew pozorom nawet w dzisiejszych czasach to ma jednak znaczenie.
Znaczenie ma też rozmowa Donalda Trumpa z Delcy Rodriguez, co prawda telefoniczna, ale zawsze. Jak sam Donald stwierdził, ona ma być świetną prezydentową, wszystko fajnie, tylko czekam teraz na przywrócenie stosunków dyplomatycznych z tym krajem. A jest to ważne ze względu na trwający proces Maduro. No bo jeżeli Trump uzna Rodriguez za, a de facto on to już zresztą zrobił, no to ona została wybrana przecież w tych samych wyborach co Maduro. W związku z tym trudno będzie utrzymywać przed sądem, że Nicolas jest nieprawowitym prezydentem, a to z kolei utrudnia jego skazanie. Dodać trzeba, że U S A ma sprzedać pięćdziesiąt milionów baryłek wenezuelskiej ropy jako haracz. Pytanie, do kogo na koniec trafią pieniądze? No nie zdziwiłbym się, jakby trafiły one do Trumpa, ewentualnie do któregoś z jego kolegów. Możliwe, że to jest właśnie taka forma właśnie haraczu w zamian za zaprzestanie sankcji i tym podobne. W sumie Trump się nie przejmuje interesem Ameryki, tylko swoim. No a pięćdziesiąt milionów baryłek to przy obecnych cenach to jakieś trzy miliardy dolarów, także całkiem sporo. W naszym parlamencie mieliśmy natomiast kolejne głosowanie odnośnie uznania języka śląskiego za język regionalny i ustawa ta przeszła. Wiadomo, obecny rząd ma większość w parlamencie, choć poprzednią zawetował Andrzej Duda, więc myślę, że obecną również za-, zawetuje prezydent, tym razem Nawrocki. I bardzo dobrze, bo to kolejna próba podzielenia naszego kraju i jeden z postulatów środowisk związanych z mniejszością niemiecką. Co ciekawe, znalazłem artykuł szkalujący posła z Częstochowy, który zagłosował przeciwko tej ustawie, no bo jak to ktoś ze Śląska mógł zagłosować przeciw językowi śląskiemu? Gwara śląska, no to gwara, to potwierdza nawet Miodek, który to sam jest Ślązakiem. Tysiące ludzi i to lokalnych zginęło za to, żeby Śląsk się znalazł w polskich granicach, nie po to, by teraz potomkowie Volksdeutsche ten Śląsk od Polski odrywali. Jak już jesteśmy przy nas, to szef M S Z-u Węgier publicznie obraził Sikorskiego. Nazwał go bowiem fanatycznym agentem Sorosza. I szczerze mówiąc, to ja się z tym zgadzam, obawiam się tylko, że tutaj może po prostu chodzić o wojenkę bardziej lokalną, bo przypomnę tylko, że Ziobro dostał azyl na Węgrzech, no i trzeba to jakoś węgierskiemu ludowi wyjaśnić. No a to jest jeden ze sposobów. Węgierski rząd to jeden z najlepszych rządów w Europie, ale to są nadal politycy. Już nie mówiąc, że Ziobro ma wbrew pozorom powiązania również i za granicą Polski, chociażby to Ordo Iuris, z którym jest związany, działa praktycznie w całej Unii Europejskiej. Znalazłem przy okazji w naszych mediach artykuł, jeden z nielicznych w ogóle, który się stawia Donaldowi Trumpowi. I szczerze mówiąc, aż sam się zaskoczyłem, że na taki artykuł natrafiłem. Wiadomo, to raczej nie jest najbardziej hardkorowa krytyka, no ale mimo wszystko jest w tym sporo prawdy.
Znaczna część polskiej prawicy patrzy mimo wszystko w Trumpa, jak i całą resztę jego ekipy jak w obrazek, a to są ludzie, którzy nie mrugną o, nawet okiem, jak opłaci im się sprzedać Polskę w sumie komukolwiek. To nie są bynajmniej w żaden sposób nasi przyjaciele, tak samo jak zresztą nie byli za poprzedniej administracji. No wbrew pozorom, kto tam jest tym prezydentem, aż tak wiele nie zmienia, no po prostu Trump teraz bardziej otwarcie robi to, co Biden robił po cichu. Umowa z Mercosurem, co ciekawe, nie została jeszcze ratyfikowana, ponieważ w Parlamencie Europejskim będziemy mieli jeszcze głosowanie dotyczące odesłania umowy do Trybunału Sprawiedliwości, ponieważ znalazło się tutaj kilka wątpliwości prawnych odnośnie samego dokumentu. Także no, nie wszystko jeszcze stracone, tutaj nie głosują kraje, a parlamentarzyści. Podejrzewam, że nie wszystkie siły, podejrzewam, że wszystkie siły przeciwne centralizacji będą również za odesłaniem umowy do Trybunału Sprawiedliwości, a wśród tych sił do tej pory uznawanych za prounijne, no to jednak jest sporo tych partii takich rolniczych, no więc teoretycznie jest jeszcze szansa na uzyskanie większości. Choć znowu w samym Trybunale większość mają z kolei globaliści, więc myślę, że mimo wszystko to prędzej czy później ta umowa jednak w życie wejdzie. Jednakże nawet jeżeli Trybunał odrzuci tę skargę, to i tak daje to nam parę dodatkowych miesięcy. No wiadomo, to nie jest rozwiązanie na dłuższą metę, takie odwlekanie tego w nieskończoność, no ale jesteśmy w dosyć desperackiej, umówmy się, sytuacji. O tyle dobrze, że jednym z krajów, który najwięcej straci na tej umowie, no to jest Francja, która to akurat potrafi bronić swego, podobnie jak zresztą potrafią tamtejsi rolnicy. Kaja Kallas ostatnio podzieliła się dosyć nietuzinkowym spostrzeżeniem, mianowicie podczas rozmowy z europosłami, które, która wyciekła do mediów, miała stwierdzić, że co prawda to ona nie pije, ale obecne szans, czasy do picia zachęcają. Bynajmniej nie chodzi tutaj o soczek marchewkowy. W sumie trudno mi się też tutaj nie zgodzić, choć zapewne nie zgodziłbym się z tym, kto tutaj jest głównym powodem takiego, a nie innego stanu świata. W sumie jakby na to spojrzeć z innej strony, no to topienie smutków w szklance to też jest stereotypowe zachowanie Rosjan, więc nie wiem, czy ja bym na jej miejscu proponował rozwiązania yy, właśnie przeciwnika. A nie zdziwiłbym się, gdyby w ogóle sama pani komisarz miała problemy z nadmiernym spożyciem napojów wyskokowych. W końcu ona teraz też walczy ciągle, by pozostać na powierzchni. No a cała jej działalność polega na pluciu jadem i sianiu nienawiści, a to się może odbijać psychicznie.
Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że kiedykolwiek na tym kanale będę omawiać artykuł z serwisu pomponik kropka p l. No ale człowiek uczy się przez całe życie. Bo krążą słuchy, że do T V P ma wrócić Barbara Kurdej-Szatan. A przypomnę, ona wyleciała z publicznej telewizji za równe pu-, za równie publiczne obrażanie strażników granicznych walczących z nielegalną imigracją. I ja wiem, że nie wybrałem zbyt merytorycznego tutaj medium, no ale teraz wiele innych mediów również usiłuje to pokazać jak jakieś zwycięstwo wolnych Polaków czy coś w tym stylu. Czarny sen Kurskiego, jak dla mnie to czarny sen każdego zdrowomyślącego Polaka. I jak widać nie tylko zdrowomyślącego, <laughs> skoro mowa o Kurskim, do niego mi daleko, ale to akurat było, była zwyczajnie w świecie dobra decyzja, tym bardziej, że umówmy się, ale Basia Kurdej Szatan to nie jest ktoś, co wnosi nie wiadomo jaki wkład w polską kulturę. Taki blondynek z Playa jest u nas pod dostatkiem, więc tym bardziej nie widzę powodów, by takie osoby trzymać na świeczniku. Tym się różnią poważne państwa od Bantustanu, że w poważnych państwach istnieje takie coś jak dobro publiczne i kto temu dobru publicznemu zagraża, tego spotykają konsekwencje. Nieważne, co robi, z kim i za ile. W poważnym kraju to na jedyne miejsce publiczne, w jakim mogłaby pracować, to dom publiczny. Wiadomo, tutaj jest Polska, no ale myślę, że moglibyśmy się choć raz tutaj wznieść poza tą bezsensowną wojenkę PiS P O. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, zapraszam na moją zbiórkę, link macie w komentarzu pod filmem, podobnie jak linki do wszystkich artykułów użytych przy produkcji tego filmu. A jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.